Ano witam serdecznie w kolejnym poradniku w tym tygodniu, już czwarty, czwarty krótki poradnik. Więc zostaw suba, lajka, no i komentarz. E, jaki bądź, a przypnę wam serduszko. E, a ja jestem Michał. Cześć, a dzisiaj wam pokażę, jak odebrać e, darmowe nitro na trzy miesiące. Więc tak, wchodzicie na oficjalną stronę SteelSeries, wpisujecie tutaj slash Discord. Pobieracie to, tutaj zapisujecie. No, no to tak, no i pobieracie. Tutaj się wam pobiera, ja nie pobieram, bo już to mam. Więc tak, wchodzicie właśnie na tą aplikację, musicie sobie stworzyć nowe konto, wchodzicie w zakładkę Moments, no i klikacie tu, no i odbieracie nitro. Tutaj. Ja, ja nie mogę, bo już odebrałem. Sobie zobaczcie. Hmm, na przykład idzie. Hello. Wy, wyślijmy y, taką ten, no, naklejkę. No i widzicie, jestem, jestem Nitro Boosterem i subskrybentem. Do dziewiętnastego marca, na trzy miesiące jest to Nitro, więc się opłaca. No, no i ja y, byłem... A właśnie, jeszcze, jeszcze ważna rzecz. Y, pan, y, Nitro może odebrać ten... <coughs> Przepraszam, y, Nitro może odebrać ten, który nigdy nie, ode nie odebrał darmowego Nitro, więc, więc mogę się pożegnać. Cześć, ja byłem Michał. Zostaw suba, lajka, komentarz. No i dziękuję.